Pokażę Wam, jak zresetować serwis olejowy i przegląd w Volkswagenie Tiguanie z cyfrowymi zegarami. Myślę, że podobną metodą można wykonać reset we wszystkich nowych autach grupy VAG. Zanim osiągnąłem przebieg 60 tysięcy, komunikaty na desce wyglądały tak, a teraz wyglądają już tak. W międzyczasie wymieniłem olej, no ale komunikaty same nie znikają. Aby wykonać wspomniany reset, musimy na desce rozdzielczej aktywować ukryte menu. Klawiszami prawo-lewo na kierownicy wyszukujemy pozycję Dane podróży. Zaś klawiszami góra-dół ustawiamy się na pozycji zasięg. Teraz przytrzymujemy klawisz OK na kierownicy przez około 5 sekund. Kiedy puścimy klawisz, pokaże się nam ukryte menu. Wybieramy zatem akcję, którą chcemy wykonać i potwierdzamy klawiszem OK. Obie pozycje zostały zresetowane. Za chwilę wyłączę stacyjkę i włączę ponownie, żeby zobaczyć, czy irytujący komunikat się pojawia. Tym razem komunikatu o potrzebie serwisu olejowego już nie ma.